Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj na kanale Dziadziuś, Dziadziuś 678. Kurde, nie sprawdziłem, ile to ma lat w pięknej scenerii przemysłowej Rzeszowa. No i co, oglądniemy, omówimy sobie? Od czego zaczniemy? Obejdziemy sobie dookoła go. Co? Dookoła. Z prawej strony tylko. I zobaczmy, co my tu mamy. Jakie to fajne jest, jak to wygląda z tyłu. Jak to brzmi, może na końcu filmu zrobimy, jak to brzmi. Naklejki pozdzierane, bo pewnie reklamy były razem z reklamami. No cóż, autobus sprawny i wysłużony, ale działający, spełnia swoje zadanie. Gdzie będziemy wchodzić? Od tyłu? Od tyłu będziemy wchodzić? Mamy raz, dwa, trzy stopnie. I mamy dosyć wysoko tutaj nad głową, jak stoję. Ja mam 1,80 m, no to tak, tak mi się mieści dwie takie dłonie, ale jak wyjdę sobie na jeszcze jeden stopień, no to głową już dotykam, więc nie ma miejsca. Tu jakieś miejsce na bagaż, chociażbym nie kładłbym tutaj nigdy bagażu. Pojedyncze miejsce, pamiętam za dzieciaka, tu były podwójne i fotele były. Kanapy takie. No i co, autobus bez klimatyzacji, dlatego okienka pootwierane. To jest ręczne. Więc trzeba podejść sobie i otworzyć. I mamy kolejny stopień. Obniżenie. Biletomatu tu nie ma. Kolejny stopień. Obniżenie. Biletomatu nie ma. Mamy klapkę dla osób niepełnosprawnych. Ciekawe, czy działa. O Jezuniu, kochany, jaka ciężka Franca. Ale działa, no jakby przyszło nam otworzyć. O, naprawdę ciężko. No i tak to z przestrzeni środkowej wygląda. Mamy jeden, drugi, tam trzeci schodek, ale to już nie liczmy, dwa schodki. Więc dużo miejsca. Tu jest bardzo szeroko, prawda? Tu jest bardzo szeroko. Kosztem oczywiście siedzeń, bo to dwie osoby, żeby tu siedziały, to naprawdę musiałyby być jakieś dwójka dzieciaków małych szkolnych, a nie dorosłe osoby. To jest tak naprawdę dla jednej dorosłej osoby. Tak samo tu oczywiście zawieszenie całe, tak samo tutaj jedna osoba, tu dwie osoby. Nie wierzę. No dobra, mamy przestrzeń pasażerską omówioną. Wyświetlacze. Wyświetlacze nie działają. Zarówno jeden, jak i drugi BIOS gdzieś.
No cóż, tak sprawnie to działa. No i co, my jako osoby kierujące pojazdem, tu jest wlew paliwa, ale w rzeszowskim MPK się tym nie zajmujemy, bo od tego są piloci. No i tak, mamy wejście do kabiny. Zobaczmy, jak kabina kierowcy wygląda zamknięta. Oczywiście tutaj jest taka klapka, którą możemy zamknąć. No i o, mamy tak, to się trzyma. Tak, no słowo honoru. Więc mamy kabinę kierowcy. Tu mamy nadmuchy w zimie, które fajnie, fajnie grzeją gaśnicę oczywiście. Gaśnicę. No i co? I siadamy, zanim siądziemy, to omówmy tego, co nie widać jak siedzimy. Czyli mamy nagrzewnicę w zimie dla kierowcy. Tu mamy schowek. Piękną firaneczkę. No. Mamy parasolkę, która ma lat. No i mamy radyjko wewnętrzne. Coś tu pika non-stop mi. Mamy klimatyzator, który pomijamy. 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 I co mamy tu? Mamy gruszkę do radyjka wewnętrznego, radyjko FM, sterownik, światełka na górze dla kierowcy, głośniki, apteczka teoretycznie, wyłącznik sterownika, kotarkę. Lewe lusterko bardzo fajne, prawe już nie bardzo, bo tam są ślady po wycieraczkach. No, na rogu tak się obcierają. No i co? Rozkład jazdy. No i co? Zaczniemy od lewej strony. Od tego, co mamy za sobą. 24, uwaga, 24 V. W razie niebezpieczeństwa. Nie pamiętam. Nagrzewnica? Nie, tu jest nagrzewnica, tu jest Webasto, a tu jest, nie pamiętam, zaraz sprawdzę. To jest nieobsługiwane. Do klapy środkowej, do tej tylnej mówiłem, że ręczny. Regulacja lusterek nie działa. Klimatyzator, hamulec przystankowy. Wiecie co? Jest tu nawet, jakbyście kiedyś się zastanawiali, w tym modelu jest instrukcja, więc szybko zerknijmy, co to było, co to było, co to było, co to było. To było trójka. Główny wyłącznik prądu akumulatora. No, bardzo ważna informacja. No i co? Co my tu mamy? Mamy teraz, przejdźmy do kierownicy, jak my siedzimy. Siedzimy prawie jak na taborecie, no ale mamy przełącznik kierunkowskazów, oczywiście sygnał, spryskiwacz, wycieraczki. No i oczywiście światła drogowe. Kluczyk wkładamy z tej strony. Tu jakieś stare urządzenie.
Nie będziemy się tym zajmować, jakiś pilot, nie będziemy się tym zajmować, bo to jest nieistotne. I regulacja kierownicy. Regulacja kierownicy, pion w pionie tylko i wyłącznie. Możemy wysunąć, możemy wsunąć i musimy dokręcić. Ok. No i wskaźniki. Wskaźnik prądu, prawda, akumulatora, wskaźnik paliwa, temperaturę cieczy chłodzącej, obrotomierz, ciśnienie w butlach z powietrzem, pomału, pomału schodzi, prędkościomierz z dalmierzem i kupa, kupa, duża kupa kontrolek, którą możemy przetestować, czy działają wszystkie. No, jak widzicie, wszystkie nie działają. Chcecie, żebym to wszystko omówił? Naprawdę? Chcecie? Chcecie? Jak ktoś będzie chciał jechać, to sobie sprawdzi. No i skrzynia biegów 1, 2, 3, Drive, Neutral, Reverse, czyli wsteczny. Przyklęk, wypoziomowanie, podnoszenie, opuszczenie zawieszenia na poduszkach oczywiście. Przystankowy, zaraz do tego wrócimy. To jest chyba wyłączenie retardera, o ile dobrze pamiętam. Światła postojowe mijania, przeciwmgielne przód, tył. Z przodu nie byliśmy, no, z przodu są dzienne, także fajnie. No i kontrolka wszystkich światełek. Nadmuch z tyłu autobusu, tam są wiatraki. Tak jest wpuszczanie powietrza, a czekajcie. Tak jest wyłączenie, a tak jest wyciąg powietrza. No i dobrze. Podgrzewanie bodajże lusterek. Nie, no to wyłączmy. Podgrzewanie lusterek. O, nagrzewnica. Nagrzewnica tutaj mi buczy. Światła wewnątrz. Tak, dobrze mówię, bo czekajcie. Nie, to jest, co to jest? Co to jest? Co to się dzieje? Co to się dzieje? Zaraz do tego wrócimy, sprawdzimy. To są światła z lewej strony kabiny pasażerskiej. To są światła wewnątrz tutaj. A to są światła w kabinie pasażerskiej z prawej strony, awaryjne. Co to było? Co to było? Co to było? No i co? Rzucimy szybko okiem. Co to jest? To jest, moi drodzy, To jest, moi drodzy, mamy, to jest guzik numer przed tym 13. A, przełącznik wentylatora nagrzewnicy w kabinie pasażerskiej. No i mamy guziki do otwierania. Tył, środek, przód, prawe. Znak zapytania. Nie sprawdziłem, ale to nie jest zezwolenie, bo testowałem, czy to zezwolenie jest. I to nie jest zezwolenie. Zobaczmy, co nam tu mówią. Książka, co nam tu mówi. Książka nam o tym nie mówi nic. Nic nam nie mówi, nic nam nie mówi, nic nam nie mówi. No patrz, nie przygotowałem się. Wstyd. No dobra, w każdym bądź razie i to jakoś to nie działało. To są drzwi lewe kabiny kierowcy. No to są wszystkie oprócz lewych drzwi. No i mamy tutaj jeszcze ogrzewanie, wentylację. W zasadzie tak to powinienem nazwać. Wentylację. Czy to działa? No działa, no pewnie, że nawet się podświetla. Tu jest moc, tu jest regulacja, kierunek nawiewu, a tu jest zimne, ciepłe, obieg otwarty, obieg zamknięty. W zasadzie nic więcej. Dwie gaśnice, pedał przyspieszenia i hamowania. No i co, moi drodzy, i w zasadzie tyle. Lusterka, lusterka, ostrzeżenie wysokościowe. Webas to jeszcze, to jest nawiew, to jest piec. Tak dajemy piec, tak sam nawiew. No i klimatyzator. Słyszycie? Hula, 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 hula. Ale on jest głośny. Ja go, nawet dzisiaj nie jest tak strasznie upalnie, ale ja go nie uruchamiam. Nie uruchamiam z tego względu. No i tutaj zamykanie, otwieranie drzwi kierowcy. Ja go nie uruchamiam. O, światełka świecą. Muszę wyłączyć, żebym zaraz akumulator mi nie zdechł. Jak się nim jeździ? Jeździ się fajnie, nie licząc dwóch dosłownie rzeczy. Po pierwsze, <clears throat> jedziemy sobie elegancko, jest fajnie, wygodnie, tak, ale zajeżdżamy na przystanek i musimy nachylić się i pyk, nachylić się i pyk. To jest niefajne. Niefajne jest to, że mamy hamulec przystankowy tutaj. I znowu musimy się nachylić. I to jest niefajne. Natomiast fajne jest podłokietnik.
Natomiast fajne jest duża ilość miejsca. Natomiast fajne jest... Matko kochana, już mamy jechać. Natomiast fajny jest ten dźwięk. Słyszycie? Słyszycie? Posłuchajcie. Ten dźwięk jest bardzo fajny i mi się go podoba. Moje drogie misiaczki, przydługawo, miało być krócej, zdecydowanie miało być krócej, no ale co, jedziemy, jedziemy, jedziemy dalej. Jedziemy na ulicę Krakowską, więc życzę Wam miłego dzionka. Ciao!